Witam serdecznie, nadszedł czas ostatecznego testu regulatora M P P T. Jest już poskładany, będziemy próbować. E, troszeczkę sobie inaczej zestaw zrobiłem, bo z zasilacza laboratoryjnego, co będzie P V symulować, będzie dioda Schottkiego i sobie zobaczymy, co od strony P V będzie się działo na oscyloskopie, bo obawiam się, że regulator bije z powrotem w stronę zasilacza, dlatego ostatnio zasilacz tak schizował, ale wszystko po kolei. Odpalamy sobie zasilanie. Małe. I teraz tak, tutaj mam zrobione wszystko na krokodylce. I zobaczymy, co się będzie działo. Na razie nic konkretnego się nie dzieje. Coś tutaj sobie lata, ale nic konkretnego. To wstało. Troszeczkę przekłamuję, bo jest jedenaście osiem, a tu jest dwanaście cztery. Ja stawiam, że jak damy troszeczkę wyżej, trzynaście cztery, a tu pokazuje dwanaście. Hmm. Może być gdzieś tutaj spadek jeszcze. Musiał sobie właśnie zmierzyć fizycznie, co, co mamy na aku. dwanaście dziewięćdziesiąt siedem, dwanaście osiem. Czyli przekłamuję z racji diody i podobnych rzeczy. Więc dobrze. Jest ok. Czyli to na razie rozpinamy. Wepniemy się w akumulator, żeby lecieć na akumulatorze. Wstaję. Tutaj mamy niby jakieś dwa trzy wolty, co się pokazują. I teraz to, co tutaj mamy. Na razie może zostawimy trzynaście cztery. Obniżymy sobie do jedenastu, że mamy mało tego P V. Jeszcze raz sobie zobaczę, czy na pewno wszystko mam dobrze popodłączane. Ok. Coś tu się pokazało. siedem woltów bez niczego. Damy czternaście. Tu się coś pokazało.
Tylko że musimy sobie zaś skalę ściągnąć w dół. Gdzieś tutaj nawet się robiło, że to się robi automatycznie. Udało się. Tylko to będę musiał zaś pociągnąć w górę. No, takie jak to się mówi w trakcie się uczenia. Okay. Damy troszeczkę niżej. No, dla tego napięcia na pewno nie. I na razie co? Tu mamy czternaście niby. Na akumulatorze mamy takie dwanaście i pół. Damy ciutka więcej. I widać, że coś tu się dzieje. Ja bym musiał... To sobie damy tu. I sobie zmniejszy, zmienimy skalę, żeby próbować wyłapać, co tu się dzieje. No, na tym napięciu na pewno nie. Troszkę inaczej to miało wyglądać, ale widzimy, że jest pływanie. Bym sobie spróbował to przełączyć na A C, bo tu jest przełącznik na A C i on też będzie inaczej pokazywał. W międzyczasie udało się naładować. Za bardzo tu już nic nie przyjmuje. Choć tutaj widzę, że jest dopiero trzynaście woltów fizycznie na akumulatorze. To tutaj pokazuje pomału piętnaście. Wynika to z oporności przewodów. Nie wiem czemu, ale się zawiesiło. Czasem tak jest.
Coś przekombinowałem. Chwileczka później i udało mi się ustawić tak, żeby było widać, co się dzieje. Widać, że to jest wejście M P P T i on tutaj robi raz na jakiś czas jakieś próby, ale za dużych wybić dołem nie ma. Głównie mnie, wycho-, mnie interesują te wybicia tutaj dołem, choć czasem one są. Teraz nie łapię. Chodzi mi głównie o te wybicia dołem i wtedy tutaj zasilacz zostaje w dupę, ale na szczęście teraz jest tutaj Schottky wsadzony i ten Schottky robi, że zasilacz nie dostaje w palnik. No i praktycznie jesteśmy tutaj pomału na piętnastu woltach, tu się nic nie grzeje. Zaraz odpalę kamerę termowizyjną i zobaczymy, czy się coś dzieje. A tutaj sobie w międzyczasie patrzymy, co się dzieje na wejściu. Okej. Tu się w miarę uspokoiło, choć przed chwilą fajnie to tańczyło, to tutaj się kosmos dział. To było widać też na zasilaczu. I teraz tak, zobaczmy sobie obraz w obrazie. Co tu się grzeje. Tutaj ten sterownik, którego dotykam. Fizycznie paluchem, nie ma jak lepiej. Kondensatory są spoko. No to tak byście musieli, o. Tutaj ten układ się grzeje. Później ten chip. I teraz ten dławik, też jest spoko. A zobaczmy tutaj od strony radiatora w środku. Nawet nie widzi różnicy temperatur, więc stawiam, że będzie ok. Tu już stawiam, że bardziej ta dioda. O właśnie. To, co tutaj mam, tą diodę, to się bardziej grzeje. O trzydzieści stopni, więc robi swoją robotę. No, tutaj oscyloskop, przegląd. Akumulator nawet nie rozpoznaje. Bateria widać, że się grzeje. To jest bateria z oscyloskopu. Dobra, czyli na razie jest wszystko ok.
Tutaj już nie tańczy za bardzo, choć spróbujemy jeszcze obciążyć troszeczkę, powiedzmy akumulator, żeby musiało pracować i zobaczymy, co się będzie tutaj działo. Ok, test dalej. Podłączyłem sobie małą żarówkę, ona ma około czterech watów. Zobaczymy, co się stanie. Tak troszkę się waham, co się stanie. Powinno załączyć nam to, ale nic się nie dzieje. Dziwne. Żarówka nie wstaje. Tutaj się nic nie dzieje. Hmm. Dziwne. Zazwyczaj to reagowało. Hmm. Czyli coś chyba nie działa. Spróbujemy, czy żarówka w ogóle działa. Jest minus, plus jest tu. Dobra, to zrobimy sztucznie obciążenie. Tutaj się wwalimy. I widać, że coś od razu tutaj zaczyna się dziać na ładowaniu. Na akumulatorze tego nie widać. Tu się coś dzieje. No i M P P T zaczyna coś szukać. Częściej. Próbuje dobijać zasilanie. Ta żarówka świeci, więc coś ładuje i też coś ściąga. Spróbujemy dać wyższe napięcie, żeby M P P T miało więcej co robić.
Coś się dzieje, nic konkretnego. Musiał coś mocniejszego podłączyć jako obciążenie. Dobrze, przygotowałem sobie żarówkę H cztery. Tutaj mamy kabelek, jedynie widzę, że mam troszeczkę za nisko napięcie, znaczy za niski prąd, bo on nie jest w stanie osiągnąć tego, co ma. No i tutaj też się troszeczkę inaczej teraz to zachowuje. Dobra. Pasi. Pasi. Zaraz zobaczymy, co się będzie działo, jak damy mu... Ok, jeden amper ma do dyspozycji, czyli trzydzieści watów. Będziemy go obciążać troszeczkę więcej. Więc patrzmy, co się będzie działo na oscyloskopie. Tańczy, szuka. Widać, nie umie patrzeć na dwie rzeczy naraz, ale widać, że próbuje znaleźć punkt mocy. Tutaj tak samo widać, że coś zaczyna pchać, ale zmienia. Dobra, rozłączę. Damy mu powiedzmy dwa ampery. To będzie troszeczkę więcej niż jest żarówka. I jeszcze raz. Widać, że mocniej szuka. Teraz ładnie tutaj widać. A jak rozłączę, wyprostowuje się. I o to mi chodziło, że on później kopał do zasilacza, jak miał obciążenie. Ładnie widać, co się dzieje. Takie praktyczne pokazanie, co się dzieje na M P P T za pomocą zasilacza. I od razu taki stres test mały. To podłączymy sobie na stałe. Jeszcze raz sobie włączę termowizję.
I zobaczymy, czy coś się grzeje poza tą żarówką, którą bym musiał dać troszeczkę inaczej. O, plastik i gorąca żarówka. Aha. Kable się grzeją, bo zasilanie idzie po tych kablach. I kable się grzeją. No nie aż tak, ale termowizja wyłapuje. Na płycie nic konkretnego się nie dzieje. Jedynie bananosy się grzeją. A od dołu też nic nie widać, bo się bananosy odbijają. Dobra. Uznaję test za udany, urządzenie za sprawne. Nic się tutaj konkretnego nie dzieje, więc y, można powiedzieć, że jestem zadowolony. Dziękuję za obejrzenie serii całej, albo jej części. Jak coś, to możecie znaleźć w całym ciągu od A do Z. Więc ja dziękuję serdecznie. Do zobaczenia. Cześć.